Idzie druga fala, no i ona może budzić jakiś tam niepokój, ale na szczęście my nie mamy się o co martwić, no bo już ponad pół roku przygotowujemy się na tę chwilę próby.
Wyprzedzając większość krajów Unii Europejskiej, wdrażaliśmy rozwiązania, które dzisiaj są przez innych wdrażane.
No to teraz po kolei osiągnięcia rządu, nowatorskie pomysły, których zazdroszczą nam inne kraje, nie tylko tu naszego regionu, ale całego świata i chcą brać z nas przykład. Analiza. Co zrobił rząd, aby przygotować naszą służbę zdrowia na drugą falę? O, tu mamy wiele sukcesów. Czy nastąpiła robotyzacja, automatyzacja, czy też może informatyzacja służby zdrowia? Nie. Oczywiście, że nie. Ale za to pod oknem przychodni w Tarnobrzegu stanął kij, którym wali się w parapet. Usłyszawszy ten dźwięk, pielęgniarka wyrzuca przez okno skierowanie do lekarza specjalisty i dzięki temu wynalazkowi wizyta odbywa się bezkontaktowo. Nasza polska myśl nie wpadła na to sama, ona zaczerpnęła ze średniowiecza, kiedy to kijami właśnie wyciągano zadżumione ciała z domów, ale jak widać taki kawał badyla wciąż sprawdza się doskonale.
Wyprzedzając większość krajów Unii Europejskiej, wdrażaliśmy rozwiązania, które dzisiaj są przez innych wdrażane.
Czy inne kraje Unii Europejskiej już wdrażają kij? Ja nie wiem, ale jak tylko się dowiem, to powiem. Drugi bardzo dobry nasz wynalazek, a prosty, no to jest kartka papieru na drzwiach wejściowych przychodni i krótki napis, na przykład uprasza się pacjentów chorych mających objawy przeziębienia o opuszczenie terenu przychodni i w ogóle o niewchodzenie. Świetny wynalazek, no bo taką jedną kartką papieru zabezpieczamy lekarza lepiej niż, ja nie wiem, dziesięcioma kombinezonami naraz nałożonymi, czy też maseczkami jakimiś i tak dalej. Więc już nie trzeba nam tych Antonowów z tym sprzętem medycznym, trzeba nam papieru, a papieru to akurat mamy dużo. No i jest jeszcze taka nasza prekursorska metoda nawiązująca do parawaningu. Stary, sprawdzony sposób izolacji plażowiczów to się doskonale sprawdza także wśród pacjentów. Relacja z poczekalni SOR-u. Z drzwi przy parawanie co jakiś czas wychyla się staruszka prosząca o pomoc. W końcu głos przez megafon: proszę się schować, pani jest pozytywna, zaraz ktoś do pani przyjdzie. Parawan doskonale izoluje wirusa pod warunkiem, że chory kaszle w parawan, a nie na przykład w sufit, od którego zarazek lubi się odbić. No ale po to właśnie jest ten megafon, dzięki niemu przynajmniej personel zachowuje odpowiedni, bezpieczny dystans.
Podsumowując, jak dotąd polski wkład w światową walkę z wirusem to są kartka, megafon, parawan, a także kij.
Wyprzedzając większość krajów Unii Europejskiej, wdrażaliśmy rozwiązania, które dzisiaj są przez innych wdrażane.
Wyprzedzając inne kraje, no bo to już trzy lata temu podjęliśmy pierwsze zdecydowane działania, dzięki którym pozbyliśmy się problemu lekarzy oraz pielęgniarek.
Gdyby nie ci młodzi ludzie, ludzie, którzy mogą w każdej chwili wyjechać, bo są świetnie wykształceni, znają języki, ale chcą pracować dla nas, dla naszych pa- niech jadą. Słuchajcie, to do was powiedziała posłanka PiSu. Niech jadą.
No to pojechali. Na załączonym obrazku kraje, gdzie nie brakuje ani lekarzy, ani pielęgniarek, takie, gdzie brakuje lekarzy, ale jest za to dużo pielęgniarek, albo takie, gdzie za mało jest pielęgniarek, ale nie brakuje lekarzy. A gdzie jest Polska? O tu, czyli nie ma ani pielęgniarek, ani lekarzy. No, jakie jeszcze wprowadziliśmy systemowe rozwiązania? Oto przedstawiciele sanepidu, którzy modlili się na Jasnej Górze o jak najszybsze zakończenie pandemii. No i gdyby oni się tak modlili, żeby wymodlili i już by było po pandemii, no to byłoby po kłopocie i każdy tylko by przyklasnął. Ale niestety tuż po pielgrzymce okazało się, że dwudziestu pięciu jasnogórskich Paulinów jest zakażonych koronawirusem. Więc nad tym rozwiązaniem my musimy jeszcze trochę popracować. Ale kiedy do tej kartki, do megafonu, parawanu oraz kija dorzucimy jeszcze modlitwę na Jasnej Górze, ten unikalny miks każdemu narodowi możemy polecić. I jak tylko któryś chce, to my oczywiście służymy tak zwanym know-how.